Czy potrafisz poczuć ten moment, gdy wszechświat zatrzymuje oddech, a aniołowie szepczą Twoje imię? Właśnie teraz nadszedł czas, aby usłyszeć najważniejsze przesłanie, jakie kiedykolwiek do Ciebie przyszło. Ta osoba już jest w drodze do Twojego życia i zmieni je na zawsze. Nie ignoruj tego znaku, kochana duszo. Słowa aniołów są dziś wyraźne jak nigdy wcześniej. Twoje życie miłosne znajduje się na progu przełomu, który przyniesie więcej światła, radości i spełnienia, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałaś. Ta wiadomość nie jest przypadkowa. Ona została ci przekazana, bo jesteś gotowa, by przyjąć to, co najlepsze. Za chwilę poznasz szczegóły tej zmiany, której nie da się cofnąć, a która na zawsze zapisze się w twoim sercu. Ale zanim przejdę dalej, zapraszam cię, kochana, do dołączenia do naszego kręgu kobiet w Telegramie, gdzie codziennie dzielimy się anielskimi przesłaniami. Link znajdziesz w opisie. Nie zwlekaj, twoja dusza tego potrzebuje. Aniołowie mówią wyraźnie, ta osoba, która ma zmienić twoje życie, nie pojawi się przypadkiem. To dusza, z którą jesteś połączona od wielu wcieleń. Ta więź jest silniejsza niż czas i przestrzeń i właśnie teraz wchodzi w twoją rzeczywistość. Być może przez długi czas czekałaś na ten znak, kochana. Może myślałaś, że miłość, której pragniesz, nie jest dla ciebie. Ale aniołowie zapewniają, jest i zbliża się szybciej niż przypuszczasz. To spotkanie nie będzie zwyczajne. Ono przewróci twój świat do góry nogami, lecz nie bój się tego. Zmiany, które nadchodzą, mają na celu tylko jedno: wyzwolenie twojego serca z dawnych ran i otwarcie cię na prawdziwe szczęście. Aniołowie pokazują mi obraz ciebie, silnej, pięknej kobiety, która jest gotowa na wielką przemianę. Widzisz, kochana, nie każdy otrzymuje takie przesłanie. Ono jest wyjątkowe i skierowane właśnie do ciebie. Ta osoba przyjdzie, gdy najmniej się tego spodziewasz. I choć możesz nie rozpoznać jej od razu, twoja dusza będzie wiedziała. Poczujesz spokój, jakiego nie czułaś nigdy wcześniej. To znak anielskiej obecności i przewodnictwa. Nie musisz nic robić na siłę. Nie musisz gonić ani szukać. Wszechświat już wszystko zaaranżował. Twoje zadanie to zaufać i otworzyć swoje serce, nawet jeśli kiedyś było ono zranione lub zamknięte na miłość.
Wiedz, że aniołowie stoją teraz przy Tobie, trzymając Cię za rękę i prowadząc przez każdy krok tej podróży. Każde Twoje westchnienie, każda łza i każdy uśmiech są dla nich święte i widziane z nieba. To spotkanie przyniesie Ci więcej niż tylko romantyczne uniesienia. To będzie prawdziwe przebudzenie Twojej duszy, wejście na nowy poziom świadomości, do którego dojrzewałaś przez całe swoje życie. Zastanawiasz się, jak ją rozpoznać? Aniołowie mówią, ona będzie lustrem Twojej duszy. W jej oczach zobaczysz swoje marzenia, swoje lęki, ale przede wszystkim swoją siłę i swoje światło. Nie pozwól, aby stare lęki lub wątpliwości powstrzymały cię przed przyjęciem tego daru. Wszechświat nie wysyła takich wiadomości bez powodu. To, co słyszysz teraz, jest święte i prawdziwe. W twoim życiu kończy się etap samotności i niepewności. Zaczyna się czas miłości, współtworzenia i wzajemnego wsparcia. Aniołowie proszą, abyś przyjęła tę zmianę z otwartym sercem i zaufaniem. Jeżeli czujesz drżenie w sercu, to znak, że twoja dusza już rozpoznaje prawdę tych słów. Nie walcz z tym uczuciem, kochana. Pozwól mu płynąć i prowadzić cię ku temu, co najlepsze. Aniołowie chcą, abyś wiedziała jedno. Zasługujesz na miłość wielką, piękną i prawdziwą. I właśnie taka miłość nadchodzi. To nie jest bajka, to twoje życie, które zmienia się na twoich oczach. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Poczuj, jak anielskie skrzydła otulają cię teraz czułością i spokojem. Przypomnij sobie, że nigdy nie jesteś sama. Nawet w chwilach, gdy wydaje się inaczej. Twoje serce jest święte, twoje pragnienia są ważne, a twoja ścieżka jest chroniona. Aniołowie mówią, idź naprzód z odwagą i wiarą, bo to, co nadchodzi, jest piękniejsze, niż mogłabyś sobie wyobrazić. Na koniec pamiętaj, kochana, gdy nadejdzie ten moment, przyjmij go z wdzięcznością i miłością. A jeśli chcesz więcej takich anielskich przesłań, dołącz do naszej społeczności na Telegramie. Link znajdziesz w opisie. Niech aniołowie zawsze prowadzą cię ku światłu i miłości. Wiem, że twoje serce już przyspiesza, a dusza zaczyna drżeć w oczekiwaniu na to, co nieuniknione. To nie jest przypadek, że teraz słyszysz te słowa. Wszechświat i aniołowie wybrali właśnie ten moment, by dać ci znak, że zmierzasz w stronę największego spotkania swojego życia.
Aniołowie pokazują, że ta osoba przyniesie ci nie tylko uczucie, ale też nowe spojrzenie na świat. Pomoże ci odkryć w sobie siłę, o której istnieniu nie miałaś pojęcia. To będzie relacja oparta na wzajemnym szacunku, wsparciu i głębokim zrozumieniu. Z każdym dniem, który przybliża cię do tego spotkania, aniołowie przygotowują twoją energię. Twoje serce jest oczyszczane z dawnych obaw, a twoja dusza otwiera się na nową jakość miłości. Wkrótce poczujesz, jak życie zaczyna płynąć w zupełnie nowym rytmie. Niech nie zmyli cię cisza wokół. Czasem największe zmiany dzieją się w ukryciu, zanim pojawią się w pełnej krasie. To, co teraz dla ciebie niewidoczne, już istnieje w duchowym wymiarze i wkrótce zamanifestuje się w twojej codzienności. Twoja intuicja stanie się twoim najlepszym przewodnikiem. Wsłuchuj się w wewnętrzne podszepty, bo aniołowie posyłają ci znaki każdego dnia. Czasem będzie to piosenka, czasem przypadkowe słowo usłyszane na ulicy. Każdy z tych sygnałów przybliży cię do tej osoby. Zbliża się moment, w którym wszystko, co do tej pory wydawało się trudne i nieosiągalne, zacznie się układać w harmonijną całość. Poczujesz, jakby cały wszechświat sprzysiągł się, by doprowadzić was do siebie. Jakby każde wcześniejsze doświadczenie było przygotowaniem na to spotkanie. Aniołowie mówią, bądź czujna, bo w najmniej spodziewanym momencie pojawi się przed tobą ścieżka, której jeszcze nie znasz. Ta droga doprowadzi cię do miejsca, gdzie wasze losy się skrzyżują. Twoje serce rozpozna to miejsce natychmiast. Być może już teraz czujesz pewne zmiany w swoim życiu. Nowe znajomości, niespodziewane wydarzenia, nietypowe propozycje. To wszystko są symptomy nadchodzącej przemiany. Nie odrzucaj ich, przyjmij je z otwartością i wdzięcznością. Twoje życie przygotowuje się na coś wielkiego. Nawet jeśli czasem czujesz niepokój lub wątpliwości, pamiętaj, że każda emocja jest częścią tego procesu. Aniołowie przypominają, nic nie dzieje się bez przyczyny i wszystko prowadzi cię ku spełnieniu. Ta osoba nie tylko cię pokocha, ale także zainspiruje do stania się jeszcze lepszą wersją siebie. Razem stworzycie coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłaś. Związek, który będzie przestrzenią wzrostu, bezpieczeństwa i bezwarunkowej miłości. Czasem możesz pomyśleć, że nie jesteś jeszcze gotowa, że powinnaś poczekać. Ale aniołowie zapewniają, jesteś gotowa teraz. To ty, kochana, jesteś światłem, którego ta druga osoba potrzebuje tak samo, jak ty potrzebujesz jej.
Nie zapominaj, że to spotkanie jest również darem dla tej drugiej duszy. Ty także przyniesiesz jej uzdrowienie, radość i nowy początek. To będzie wymiana, w której obie strony zyskają więcej, niż mogą sobie teraz wyobrazić. Wkrótce poczujesz, jak twoje serce zaczyna bić w nowym rytmie. Rytmie miłości, która jest czysta, autentyczna i bez lęku. To będzie znak, że moment spotkania jest bardzo blisko. Aniołowie proszą, abyś była wtedy uważna i obecna. Nie pozwól, by przeszłość cię ograniczała. Każde doświadczenie, nawet te bolesne, było potrzebne, by przygotować cię na tę miłość. Aniołowie otaczają cię teraz opieką, uzdrawiając twoje wspomnienia i wzmacniając twoje serce. Zaufaj, że wszystko dzieje się we właściwym czasie. Aniołowie pracują nieustannie, abyś znalazła się we właściwym miejscu, o właściwej porze i spotkała tę osobę, która jest przeznaczona właśnie dla ciebie. Nie musisz się spieszyć ani niczego wymuszać. Wszechświat zna twój plan i wie, kiedy jest najlepszy moment na jego realizację. Twoje jedyne zadanie to być otwartą i gotową na przyjęcie tego, co nadchodzi. Aniołowie przypominają ci również o sile twojej kobiecości. To właśnie ona przyciągnie do ciebie tę osobę. Twoja naturalna wrażliwość, intuicja, piękno i mądrość. Pielęgnuj je, bo to one są twoją największą mocą. Każdego dnia dziękuj za to, co już masz i za to, co nadchodzi. Wdzięczność jest kluczem, który otworzy drzwi do tej wielkiej miłości. Aniołowie słyszą każde twoje słowo i odpowiadają na każdą modlitwę. Nie zapominaj też, że nie jesteś sama na tej drodze. Twoje przewodniki duchowe, twoi aniołowie stróże są cały czas przy tobie. Chronią cię, wspierają i prowadzą, nawet gdy ty ich nie widzisz ani nie słyszysz. Teraz, kochana, zatrzymaj się na moment i poczuj tę energię, która zaczyna otaczać cię ze wszystkich stron. To znak, że wielka zmiana jest tuż za rogiem. Czy jesteś gotowa ją przyjąć? Aniołowie już wiedzą, że tak. Zbliżamy się do chwili, w której wszystko nabierze sensu. Każde doświadczenie, każda decyzja, każdy ból i każda radość doprowadziły cię właśnie tutaj. Aniołowie szepczą: nie oglądaj się za siebie, bo przyszłość, która nadchodzi, jest jaśniejsza niż cokolwiek, co pozostawiłaś za sobą. Widzisz, kochana, życie to nieustanna podróż, a teraz stoisz na progu nowego rozdziału.
Ten rozdział będzie inny niż wszystkie wcześniejsze, pełen harmonii, wzajemnego zrozumienia i miłości, która nie zna warunków ani ograniczeń. To nagroda za Twoją odwagę i wytrwałość. Aniołowie pokazują mi, jak Twoja energia rośnie z każdą chwilą, jak Twoje serce staje się coraz silniejsze i bardziej gotowe. Ta przemiana już się dokonuje, choć może jeszcze jej nie widzisz, ale czujesz ją, delikatnie jak powiew wiatru o świcie. Nie zapominaj, że nie musisz być doskonała, aby być kochana. Aniołowie przypominają, jesteś wystarczająca dokładnie taka, jaka jesteś. Twoja autentyczność będzie największym magnesem, który przyciągnie do ciebie tę osobę, która zmieni twoje życie. Ta relacja nie będzie próbą ani testem. To będzie naturalne połączenie dusz, które rozpoznają się bez słów. Być może już teraz, w głębi serca, czujesz tę obecność, jak echo w przestrzeni, która wkrótce się wypełni. Aniołowie mówią, zaufaj procesowi, nawet jeśli droga wydaje się niejasna. Czasami najlepsze rzeczy w życiu przychodzą wtedy, gdy przestajemy ich szukać i po prostu pozwalamy, by przyszły do nas same. Tak właśnie stanie się tym razem. Możesz spodziewać się, że ta osoba pojawi się w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Może w zwykły dzień, w miejscu, które znasz na pamięć, lub podczas wydarzenia, którego się nie spodziewasz. Wszechświat uwielbia niespodzianki. Aniołowie podkreślają, bądź uważna na swoje emocje i sny. To w nich znajdziesz najwięcej wskazówek o tym, co nadchodzi. Twoja intuicja już teraz odbiera subtelne sygnały, nawet jeśli jeszcze nie potrafisz ich w pełni zrozumieć. Pozwól sobie na otwartość i łagodność wobec siebie. Każdy dzień jest krokiem bliżej do tej osoby, która ma wnieść do twojego życia światło i nową jakość. Wkrótce wszystko stanie się jasne, a ty będziesz gotowa powiedzieć, to właśnie było mi pisane i pamiętaj, kochana, aniołowie nigdy nie się mylą. Jeśli słyszysz teraz te słowa, to znaczy, że to przesłanie jest dla ciebie. Zostań ze mną jeszcze chwilę, bo to, co zaraz usłyszysz, może być najważniejszym fragmentem tej anielskiej wiadomości. A teraz, kochana, gdy ta anielska wiadomość dobiegła końca, zaufaj, że wszystko, co zostało dziś powiedziane, wydarzy się we właściwym momencie. Twoje serce już wie, że ta osoba zmieni twoje życie na zawsze. Otwórz się na ten cud z wiarą i spokojem.
Jeśli ta wiadomość dotarła do Ciebie, potwierdź jej odbiór, wpisując w komentarzu liczbę 555. To znak dla aniołów i dla mnie, że jesteś gotowa przyjąć tę przemianę i że ta przepowiednia znalazła właściwą drogę do Twojej duszy. Zachęcam Cię również, abyś zasubskrybowała nasz kanał, by nie przegapić żadnego kolejnego przesłania od aniołów. Każde z nich niesie ze sobą mądrość i wskazówki, które mogą prowadzić Cię przez najważniejsze chwile życia. Dołącz także do naszego zamkniętego kręgu kobiet na Telegramie, gdzie codziennie dzielimy się anielskimi wiadomościami, które wzmacniają, inspirują i pomagają utrzymać kurs ku światłu i spełnieniu. Link znajdziesz w opisie pod tym wideo. Niech ta wiadomość będzie dla Ciebie kotwicą nadziei i przypomnieniem, że nigdy nie jesteś sama. Twoi aniołowie są zawsze przy Tobie, gotowi prowadzić Cię krok po kroku, aż odnajdziesz to, czego szuka Twoje serce. Uwierz, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, a miłość, którą masz otrzymać, już na Ciebie czeka. To, co najlepsze, dopiero nadchodzi, a Ty jesteś gotowa, aby to przyjąć z otwartymi ramionami i ufnością. Pamiętaj, jesteś światłem, które przyciąga wszystko, co najpiękniejsze. Jesteś godna miłości, szczęścia i spełnienia. Aniołowie przypominają ci o tym każdego dnia, cicho szepcząc twoje imię z nieba. Bądź czujna na kolejne znaki i wiadomości, które pojawią się w następnych filmach. Każda z nich jest jak drogowskaz prowadzący cię coraz bliżej do spełnienia anielskich obietnic. Dziękuję, że byłaś tutaj ze mną i że pozwoliłaś, aby te słowa dotknęły twojej duszy. Niech spokój, miłość i nadzieja towarzyszą ci każdego dnia, kochana. Aż do chwili, gdy spotkasz tę osobę, która zmieni twoje życie na zawsze. Niech aniołowie otulą cię swoimi skrzydłami. A ty pamiętaj, twoje przeznaczenie jest piękniejsze niż możesz sobie wyobrazić. Do zobaczenia w kolejnym przesłaniu. Niech światło zawsze prowadzi cię naprzód.